Piękny wyścig. Powiedz, jak się jechało na naszym rzeszowskim torze?
E, No co mogę powiedzieć, przyjechałem tu dla zabawy, także bardzo, bardzo fajnie się bawię, jest świetna zabawa. E, Chłopaki tutaj, e, Lamparty e, i inni naprawdę dają gazu. Ja, ja tak naprawdę na pitbike'ach praktycznie w ogóle nie jeżdżę, mam jakiegoś swojego tam małego, ale to jest tylko tak wiadomo, gdzieś tam pojeździć sobie po parkingu, coś takiego. E, Tutaj dostałem od e, Jarka Muchy, Motomucha, większego pitbike'a, tego R C sto czterdzieści, tak naprawdę tylko we wtorek nim troszkę jeździłem, także troszkę nie czuję tych, tych motocykli, pitbike'ów, także, także co, no trochę tracę do chłopaków, bo są troszkę czasem szybsi zakrętów czy coś, yy, mylą mi się czasem biegi, wiadomo, to są inne motocykle niż co ja startuję, ale ogólnie mam świetną zabawę. Dojechałem drugi, byłem bodajże po starcie drugi, ale popełniłem błęd, byłem czwarty. Yy, mogłem wygrać ten wyścig, ale popełniłem mały błąd, spadłem znowu na trzecie, później wyprzedziłem na drugie, dojechałem drugi, dogoniłem prowadzącego na koniec, ale no, co, co można zrobić?
Zabrakło okrążenia.
Zabrakło troszkę.
Tomek, a powiedz mi jeszcze, czy te pitbike'i na początek dla najmłodszych dzieci są do, dobrą alternatywą do tego, żeby, żeby rozpocząć przygodę z motocrossem?
No tak, na, na pewno są to, myślę, bardzo fajne motorki. Ja, ja jak byłem mały i zaczynałem swoją przygodę, nie, nie było takich pitbike'ów, tak? Pitbike'i są dużo ta, ta, tańsze, tak, dla utrzymania i, i ku, ku, kupna. Yy, dla rodziców jest to też tańsze, tak? Yy, motocykle crossowe są dużo droższe, także myślę tutaj na rozpoczęcie nauki i pierwsze swoje kroki yy, na motocyklach jest to na, na pewno świetny sprzęt i tak jak mówiłem, tani, yy, tani w obsłudze i ogólnie łatwy w obsłudze też, tak? Motocrossowe motory nie są tak, yy, są może troszkę bardziej skomplikowane, także naprawdę polecam. Yy, tak jak mówiłem, sam mam pitbike'a, sam się trochę nim bawię. Może nie spędzam na nim tyle czasu, co na moich motocyklach, także ogólnie jest to świetna zabawa, a dla, dla dzieci na, na pewno spodoba im się. No a też i rodzice mogą na nich jeździć, tak? Jest to i dla małych, i dla dużych, także
Fajnie, to wiemy już wszystko. Bardzo dziękujemy za wywiad i chcieliśmy jeszcze pogratulować wyników w motocrossie. Dziękuję bardzo za wywiad i powodzenia w następnym wyścigu.
dziękuję.